Maneczko widzowie, z tej strony Gamerowski, a dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy bez Tymonline'a, bo on teraz aktualnie chyba nie może grać, ale chciałem wam pokazać w ogóle, jak widzicie, to jest śnieg, ale to jest, widzowie, zrobione tylko sztucznie, bo jak widzicie, to są bałwany, które tak naprawdę powodują ten śnieg, bo kurde, nie wiem dlaczego na Mistwidzu nie da się śniegu, bo to jest chyba zły biom, czy coś dlatego nie można spowodować opadów śniegu. I w ogóle, widzowie, to jest taki spontaniczny odcinek, bo chciałem wam w ogóle pokazać tam jakieś nowe rzeczy, które wbudowaliśmy. Już jedną w sumie widać, tą laskę yy, świąteczną. Tymonline wybudował, jest mega, mega ładna. Jeszcze więcej wybudujemy. Tutaj druga laska świąteczna, taki lizak. Tutaj chcieliśmy zrobić taki mechanizm, że śnieg będzie spadać na drzewa, ale okazuje, okazało się, że jednak nie działa. I o, tu jest w ogóle, nie wiem, czy pokazywaliśmy wam, w ogóle tu są takie też nowe budynki. To jest sklep Tymonline, już, się zapo- już zapomniałem, jak się nazywał. Gdyby gdzieś tu była taka dokładniejsza nazwa, to bym wam powiedział. Coś tam store chyba, ale zapomniałem. Nie, nie, chyba nie. Już zapomniałem, jak się nazywa, ale taki sklep Tymonline'a. Fajny. Tutaj wbudowaliśmy takie apartamenty. Wzorując się na takich pewnych, o którym wam na razie nie będę mówić, w sumie chyba nigdy wam nie powiem, ale taki wzorowaliśmy się na pewnych. Tutaj i tutaj będzie supermarket, bo Tymonline go budował. Tutaj jakaś komenda policji, to jakiś domek został wybudowany w ogóle. Fajnie. Tutaj zrobiliśmy takie przejście, bardziej połączenie z pierwotną częścią miast widza. No i jeszcze, a, jeszcze choinki chciałem wam, widzowie, pokazać. Tu jest choinka Tymonline'a, którą on wybudował. Spoko wyszła, taka du- duża do, dosyć. Tutaj ja wybudowałem jeszcze taki mini ogród wafelski. A tutaj zrobiliśmy takie drugie przejście do wafla, tylko nie wiem dlaczego, ale jest zamurowane. Później najwyżej jakoś odmuruję, czy tam zrobię na nowo to przejście. No i jeszcze tą moją choinkę chciałem wam pokazać. Tylko gdzie ona była? Gdzieś tutaj. A już ją chyba widzę. Czekajcie, widzowie, gdzie był ten budynek? O, tu jest. Właśnie. Zrobiłem takie mini prezenty i po prostu użyłem czterech sadzonek świerku, postawiłem je obok siebie i mączki kostnej użyłem i po prostu wyrosło takie coś. Takie drzewko. Tutaj już wam pałac prezydencki pokazywaliśmy.
Yy, no i coś jeszcze chciałem wam pokazać. A, i chciałem zapowiedzieć oficjalnie, że jutro, albo już dzisiaj w zasadzie, bo, plan-, bo już yy, mamy z Tymonline'em tekst yy, naszej nuty. Tej spichlerze tak w ogóle a propos powstają, skoro już latam po Starym Mieście. Dokończyliśmy też wiele budynków, na przykład ten został yy, postawiony, yy, w sumie tak dokończony, bo on nie był dokończony. I z-, zaczęliśmy rozmawiać z Tymonline'em na temat tej, co dalej z tym Late Christmas dwa, widzowie. Oficjalnie mamy już tak naprawdę prawie zrobiony trailer, tylko brakuje nam jeszcze takich, wiadomo, scenek, które będą w, środ-, w nim, ale tak to tą muzykę całą mamy już ogarniętą. Naprawdę mam nadzieję, że was ta nuta wam się spodoba, no bo w sumie mi się bardzo podoba, bo taki rytm też świąteczny jest, taki beat świąteczny. Ogólnie fajny tekst wymyśliliśmy z Tymonline, to jest nasz autorski tekst, na razie nie będę wam go y, ten y, mówić, ale tutaj teraz polecimy sobie, kurde, gdzie to miejsce było, bo w ogóle z Tymonlinem ostatnio wbudowaliśmy, znaleźliśmy tak naprawdę, bo my tylko je tam próbowaliśmy coś odnowić, takie, o tu w sumie był, y, y, tu jest sala tronowa, bo znaleźliśmy podczas dokończenia właśnie tych budynków na Starym Mieście, znaleźliśmy salę koronacji króla Kowadeusza. Tutaj jakieś losowe tam słowa była chyba, był, chyba ta tabliczka się trochę zniszczyła. Idąc sobie tym cave'em, bo tak znaleźliśmy najpierw to, to znaleźliśmy jeszcze tutaj drugie coś. Drugi król miazwickich plemion. Kowadeusz, Idea, Emilan w latach, w sumie tam te lata są nieprawdziwe podane, bo kurde, my znaleźliśmy jeszcze drugie, których było w ogóle co innego podanego i chyba tamte było dobre. Dobre lata podane. W sumie idę wam pokazać od razu ten drugi grobowiec. Gdzieś on tam był schowany, z tego co pamiętam, tam gdzieś w pierwszym domku. O, chyba w tym żółtym. Tak, w tym żółtym, czy nie w tym żółtym? Nie, w tym żółtym chyba nie. Później odbuduję tą. Tutaj, tak, dokładnie. Znaleźliśmy jeszcze taką yy, czaszkę Ludwik, Ludwika Pryzmarynowego, czyli pierwszego tam w sumie księcia miazwickiego, bo Miazwic miał ustrój księstwa i później jakieś plemiona przejęły Miazwic i został spalony, bo taka była jego wyrok śmierci.
I był księć, księciem y, księstwa miazwickiego w latach siedemset pięćdziesiątym pierwszym i siedemset siedemdziesiątym ósmym. I później tam te plemiona przejęły Miazwidz, ale później jakiś tam właśnie ten jego syn, Kowadeusz, y, w, właśnie tam zorganizował bunt przeciwko tym plemieniom, plemionom i tak już y, został królem oficjalnym Miazwidza. Tam była właśnie jego sala koronacji. I to jest kapsuła czasu. W ogóle nie widziałem jeszcze jej. O kurde, co ona tu robi? Kapsuła... A, pewnie Tymonline ją odkopał. siedemset osiemdziesiąty rok. Pewnie jeszcze gdy go tutaj pochowano, to dali jeszcze ją. Co tu jest napisane? A, Konstytucja Księstwa Miazwickiego z siedemsetnego roku. Każdy obywatel Miazwidza musi wyznawać katolicyzm z wyjątkiem obcokrajowców. Aha, co jest? Teraz są w ogóle zupełnie inne te zasady konstytucji w Miazwidzu. Książ-, książę Miazwidza pełni władzę. Jeśli obywatel zostanie powołany do wojska, nie może się sprzeciwstawić, czyli musi, w skrócie, ma obowiązkową służbę wojskową, jak go państwo na przykład wezwie. Ksią-, książę, mimo że ma pew-, pełną władzę, nie może używać przywilei, y, ze swojego stanowiska. Czyli na przykład mm, jak ma na przykład swój pałac, to on tam nie może korzystać ze wszystkiego. Na przykład po swojej pracy musi udać się do swojego domu, nie może tam jakoś długo siedzieć. Książę ma obowiązek walczyć do końca Miazwidza, nawet jeśli grozi mu za to śmierć. No właśnie, tutaj taki sam temat był, bo ten Miazwidz przegrał wojnę z plemionami, bo tam jakieś plemiona podobno miały sojusz i wiadomo, co, jak to dalej się skończyło. W ogóle tam dalej na Starym Mieście, może od razu wam pokażę, jest zamek prawdopodobnie, bo tak w ogóle znaleźliśmy go. To jest prawdopodobnie właśnie zamek albo tego Kowadeusza, albo wcześniej mógł należeć też do tego. To przelecę się tak krótko po Miazwidzu i pokażę wam na przykład jakieś budowle. To właśnie jest ten zamek ym, królewski, prawdopodobnie Kowadeusza, ale wcześniej prawdopodobnie używany był jako właśnie siedziba tego, ym, to właśnie tego y, Ludwika Pryzmarynowego. I w ogóle jakbyście się zastanawiali, dlaczego on taki od boku jest płaski, to ponieważ znaleźliśmy go tutaj, ale Tymonline szybciej wybudował ten kościół i chcieliśmy go zrekonstruować, ale już tutaj stał ten kościół, nie chcieliśmy go niszczyć, więc z-, końcowo odnowiliśmy tylko tą, y, jedną część. Pokażę wam, co jest w środku. Tak naprawdę w środku nie ma za bardzo nic, ale mam tutaj taki tron i salę, znaczy ogólnie to jest taka jakby sala tronowa, czy coś tego typu.
Tak to wygląda. To zaraz pójdę odnieść tą konstytucję, żeby tutaj nikt się, kurde, na mnie nie wkurzył. Te domki tak w ogóle też zostały chyba odnowione, bo z tego co słyszałem też zostały znalezione w tych yy, tutaj w terenach. W ogóle też z tym online'em w ogóle chcemy tutaj zacząć odkopywanie, bo s-, yy, przypuszczamy, że to będzie jakieś podziemne miasto, ponieważ yy, no wiadomo, tutaj później jakieś te tereny zostały wypiętrzane, wiadomo, yy, jakieś błoto na tym osiadało, później chyba to zostało zalane, te tereny pobliskie i o tym, na tym osiadł piach i takie górki popowstawały. W końcu wbudowaliśmy tutaj, wróciliśmy tutaj i wbudowaliśmy miasto, a więc będziemy chcieli tutaj prawdopodobnie odkopać tutaj jakieś to yy, pod starym miastem. W ogóle samo, samo to jest dziwne, że pod starym miastem akurat znajduje się to. Yy, to drugie stare miasto, które chcemy właśnie odkopać. Nie wiemy, czy tam w ogóle coś jest, ale prawdopodobnie coś, coś tam może się kryć, bo skoro jest sala tronowa, to mógłby być też jakieś tam na przykład małe kościółki, czy coś tego typu. No i co jeszcze wam pokazać, widzowie? Myślę, że to był koniec tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie też na kanał Tymonline'a, wpadajcie też na mój drugi kanał Keyboard, Keyboardski i oczywiście yy, oczekujcie premiery czy tam traileru <clears throat> Merry Christmas dwa. Moim zdaniem bardzo fajnie wyjdzie ta nuta. I prawdopodobnie premiera będzie dwudziestego czwartego yy, lub dwudziestego piątego, raczej dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ponieważ no tak jest po prostu Merry Christmas je, to pierwsza część, to w ogóle też była dwudziestego czwartego idealnie w święta, więc teraz też chcemy mieć idealnie święta tą nutę, tylko ona będzie dużo bardziej z-, zaawansowana. No i żegnajcie widzowie, do zobaczenia w następnym odcinku i siema! Puu!